Robert Karaś ostatnio stał się bardziej popularny z powodu fali hejtu, która się polała, aniżeli z tego, że bije tak niesamowite rekordy jako Polak, jako sportowiec, jako człowiek. Zastanawiające i bardzo pouczające, bowiem wydaje mi się, że z każdej sytuacji można się czegoś bardzo wartościowego nauczyć. I tutaj zobacz, jakie trzy ciekawe wnioski można wyciągnąć. Po pierwsze, ludzie będą wspierali cię do momentu, kiedy będziesz na poziomie, do którego mogą dosięgnąć bez wysiłku. W przeciwnym wypadku zaczną ciebie podświadomie ściągać w dół w obawie, że zostawisz ich daleko w dole i daleko z tyłu. Po drugie, hejt to najbardziej popularna forma sportu wśród niektórych ludzi, którzy mają na temat sportu najwięcej do powiedzenia, jako forma zdobywania energii, podczas kiedy te osoby ani o centymetr nie oderwały się od swojej strefy komfortu. I w ten sposób, próbując, po, próbując pomniejszać drugą osobę, próbują pozyskiwać energię po to, aby choć na chwilę poczuć się lepiej. Po trzecie, pamiętaj, że nikt nie będzie ciebie nienawidził za to, że będziesz gorszy, gorsza od nich. Za to, że pozostaniesz w szarej strefie przeciętności. A więc, panie Robercie Karaś, proszę robić absolutnie swoje i się nie tłumaczyć, ponieważ wrogowie tego nie usłyszą, obojętni tego nie zrozumieją, a zwolennicy i przyjaciele absolutnie tego nie potrzebują. Wszystkiego co najlepsze. Trzymaj się, cześć.